Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. Miej styl supermodny, supermodny, masz styl supermodny.
Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym moim filmie. Dzisiaj zapraszam na film o trendach na jesień i zimę dwa tysiące trzynasty i czternasty. I zacznę od takiego małego podsumowania tego, co, o czym będę mówić za chwilę. Dlatego, że większość trendów, które mamy, mamy ich dosyć sporo, nawiązują do minionych dekad dwudziestego wieku. Są nawiązania do lat sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, czterdziestych, pięćdziesiątych. Tak naprawdę mało jest nawiązań do kosmosu, do jakichś takich współczesnych, do, do przyszłości. Więcej czerpiemy z tego, co już było, no i interpretujemy to na nowo. Po drugie, moja taka druga ogólna myśl jest taka, że coraz więcej fasonów zakrywa nam ciało. Coraz bardziej się zakrywamy, są dłuższe spódnice, tak naprawdę najlepsza długość, najbardziej popularna to jest teraz długość zakrywająca kolana, o tym za chwilę będzie. Mamy wszystkie oversize'y, mamy wielkie płaszcze, mamy wielkie żakiety, formy napompowane powietrzem, ogromne i to są formy, które więcej ciała zakrywają niż odkrywają, a to jest ciekawy trend, który myślę, że będzie jeszcze się rozwijał w następnych latach, dlatego że przez ostatnie lata obserwowaliśmy dużo takich trendów, które podkreślały na maksa sylwetkę, to takie wszystkie bodycony, wszystkie rzeczy, które były bardzo seksowne, które opinały wręcz sylwetkę, które wszystkie długości mini, wielkie dekolty, to idzie w zapomnienie, dlatego że od tej jesieni bardzo mocno się zakrywamy i to jest też taki ciekawy, jest mały paradoks, dlatego że jednym z głównych trendów jest złoto, jest blask, barok, nawiązania bizantyjskie, jest taki wielki przepych, ale te wszystkie korale, te wszystkie różne złote, srebrne, bardzo bogate zdobienia ponaszywane są na kieckach długości maxi, midi, na kieckach, które mają długie rękawy, które mają grzeczne łódkowe dekolty albo wręcz półgolfy na przykład. Także zakrywamy ciało, ale to nie znaczy, że jesteśmy skromne. No i jeszcze powiem Wam, że oczywiście ja tutaj pokazuję główne trendy, moje, przeze mnie wybrane, moim zdaniem najważniejsze. To będą takie trendy wchodzące, więc nie musicie mi zada- zadawać pytań, czy na przykład ym, nadal jest modna, modny styl militarny, albo koronka, albo na przykład parki, dlatego że teraz jest tego bardzo dużo w sklepach, ale tego już jest w sklepach bardzo dużo od dwóch, trzech, czterech sezonów. Ja o tym mówić nie będę, ja będę mówić tylko o tym, co moim zdaniem wchodzi i co moim zdaniem jest najważniejsze. No i oczywiście jeszcze jedna ważna sprawa. Pamiętajmy, żeby tych trendów nie brać tak na sto procent poważnie, żeby trendy dopasowywać do nas, a nie my do trendów, bo możemy sobie zrobić bardzo dużą krzywdę. Będę o niektórych takich sprawach mówiła zaraz. Natomiast pamiętajmy, żeby z tych trendów brać to, co my lubimy i jak mówię, dostosować je do siebie. No i jeszcze oczywiście to, o czym będę mówiła, na, pokażę na przykładach zdjęć wybranych z sieciówek dostępnych w Polsce i podpiszę każde zdjęcie nazwą sieciówki, żebyście wiedziały, skąd dana rzecz pochodzi, no i żeby nie było, że ja te zdjęcia sobie do jakichś niecnych celów wykorzystałam. Także trendy zaczynamy. Zaczniemy od styli, czyli zaczniemy od stylu punkowego. Styl punk i grunge to są dwa wiodące kierunki. I nie bez powodu w tym roku gala Met w Nowym Jorku była pod hasłem Chaos to Couture, czyli od chaosu do krawiectwa, dlatego że oni sobie wzięli jako motyw przewodni właśnie styl punk i teraz jest również w tym muzeum Ta wielka wystawa punkowa, mody punkowej. Strasznie żałuję, że kurczę, no nie, tego nie zobaczę, ale ten motyw przewodni był wzięty nie bez powodu. Teraz mamy bardzo wiele rzeczy nawiązujących właśnie do stylu punk, czyli skóra, ogólnie skórzane i dodatki, i same skóry, skóra w kurtce, kurtki skórzane, ćwieki, nity, wszystko nabijane tymi ćwiekami, nitami, zamkami, agrafkami, suwakami. Mamy szkocką kratę, mamy właśnie dużo ciężkiej biżuterii, mamy też tym razem styl punk jest taki trochę bardziej sexy, możemy go i na co dzień ubierać, i razem na przykład z kapeluszami też, ale kapelusze na przykład nabijane jakimiś ćwiekami albo nitami. Także glam punk, sexy punk, ale bardzo dużo właśnie nawiązań do tej epoki punku. Później mamy styl grunge, to są lata dziewięćdziesiąte, Nirvana, to takie proste od razu skojarzenia. Czyli grunge to jest taki styl, ja go nazywam zawsze tak przekornie jak styl ze śmietnika, na śmietnikowego żula, czyli mamy podarte spodnie, podarte poprzecierane dżinsy, swetry dziurawe, wielkie, oversize'owe rzeczy, swetry i ubieramy się warstwowo. Styl grunge jest właśnie znany z tego, że mamy dużo pomieszania różnych materiałów, czyli mamy, mamy na przykład jeans, bawełnę, futro, wełnę, skóry, różne, różne właśnie materiały, ale ubrane na siebie, na cebulę, wszystko naraz, a jeszcze najlepiej, żeby wszystko było trochę przybrudzone, włosy potargane i żeby były dziury. Także ten styl grunge'owy jest również bardzo teraz popularny. Mamy również nawiązania do styli retro, do styli lat dwudziestych, Great Gatsby, od razu pierwsze skojarzenie, do lat czterdziestych i do lat pięćdziesiątych. Lata czterdzieste to są te wszystkie takie komplety, gdzie mamy spódnicę i garsonkę, jest akcent na talię, to wszystko jest dopasowane do sylwetki, jest również akcent na ramiona, kojarzymy od razu z filmem Pearl Harbor, także tu jest bardzo wiele fasonów nawiązujących do lat czterdziestych i lata pięćdziesiąte, czyli rozkloszowane spódnice i sukienki, długości midi, dekolty łódkowe, również trochę bryłowata, geometryczna forma, ale zawsze zaakcentowana talia i zawsze rozkloszowana spódnica. Również w dodatkach mamy wiele nawiązań właśnie do tych dwóch em, dekad. I jeszcze mm, mamy styl męski, czyli jesteśmy takimi trochę męskimi, kobiecymi dandysami, o, tak mogę to powiedzieć, czyli mamy damskie garnitury, ko- białe koszule, buty Oxfordy, kapelusze, jesteśmy takimi chłopczycami, także tutaj jeżeli lubicie, o, buty sztyblety również, także jeżeli lubicie trochę rzeczy podkradać swoim mężczyznom z szafy, to jak najbardziej w tym sezonie jest to jedna z retro inspiracji. Kolejnym trendem, o którym już wspomniałam na początku, to jest ta rozbudowana forma ubrań. To są strzeliste, architektoniczne fasony. Często widać je w płaszczach, to są takie pudełkowe, wielkie płaszcze i powiem Wam, że to jest taki trend bardzo niebezpieczny, bo takie płaszcze, takie żakiety, tego typu ubrania napompowane powietrzem najlepiej wyglądają na osobach wysokich, najlepiej wyglądają na osobach szczupłych. Ale również jeżeli będziemy mieć dobry rozmiar swojej na przykład takiej spódnicy bombki, która nam odstaje, bo jest właśnie, wygląda jakby, jakby była napompowana powietrzem, a jesteśmy niższe, to też będzie w porządku. Natomiast z tymi takimi strzelistymi, geometrycznymi formami, dużymi formami ubrań, Uważajmy. I są to takie ubrania, które podkreślają naszą siłę, które dodają nam siły, które chowają nasze kobiece kształty, bo ta kobiecość wtedy nie jest taka bardzo oczywista, wtedy kobiety w takich ubraniach stają się silniejsze. Ale to są te formy ubrań, o których mówiłam wcześniej, które więcej zakrywają niż pokazują. Kolejny trend to jest płaszcz. No płaszcz to jest, tak jak mówiłam przy okazji filmu na temat wrześniowego Vogue'a, płaszcz to jest nowa torebka tego sezonu, płaszcz to jest rzecz numer jeden, to jest taka, to jest top, to jest coś, jeżeli macie kupić jedną rzecz, to kupujemy płaszcz i płaszcze są w różnych fasonach, w różnych formach, w różne desenie, po prostu dla chcącego no wszystko możemy znaleźć. Są i płaszcze dopasowane, i z zaznaczoną talią, i takie kocowate, i ym, we wzory, i gładkie, i z wełny, i z różnych innych materiałów, ale właśnie ten płaszcz, płaszcz tak naprawdę możemy też traktować jako sukienkę. Jak gdzieś idziemy na imprezę taką, niekoniecznie gdzie się będziemy wielce tańczyć, ruszać i pocić, to również możemy sobie iść i cały czas być w tym płaszczu, bo płaszcz jest takim elementem, nie jest tylko okryciem wierzchnim, który na siebie narzucamy, żeby nam było ciepło, ale jest również bardzo ważnym, najważniejszym tej jesieni elementem stroju. Teraz dwa kolejne takie fasony, które są bardzo modne i które są również bardzo ważne, to są krótkie, dopasowane sweterki. To są takie grzeczne sweterki, trochę mogą być w formie college'owej, właśnie granatowe albo czerwone. Mogą być również bardziej obcisłe, mogą być trochę luźne, ale na ogół są one dopasowane i są krótkie, często też są noszone i fajnie wyglądają z koszulą pod spodem. To jest taki styl trochę na taką kujonkę jak z lat sześćdziesiątych. No i kolejny fason, który jest bardzo modny, to jest fason spódnica midi i to są dwa fasony, to jest albo spódnica ołówkowa, ale długość koniecznie midi, koniecznie przynajmniej albo do kolan, albo już właśnie za kolana najlepiej, czyli zakrywająca kolana albo do połowy łydki, także taka długość no trochę niebezpieczna, jeżeli jesteśmy niski, jeżeli mamy poniżej metra siedemdziesiąt, no to taka długość to tylko raczej z obcasami, dlatego że ta długość mocno skraca, to jest niebezpieczna długość. Natomiast mamy dwa fasony, czyli spódnice ołówkowe w tej długości i oczywiście spódnice rozkloszowane, spódnice z koła, takie retro, vintage, które ja osobiście uwielbiam, ale które ja na ogół noszę również do butów albo na obcasie, albo na takiej, na trochę wyższej podeszwie, ale ta długość midi spódnicy jest długością w tym sezonie najpopularniejszą. Jeżeli chodzi o kolory, to jednym z głównych kolorów jest kolor niebieski. Może to być kobalt, może to być szafir, może to być granat, ale ta paleta takich barw no, trochę morskich, natomiast ciemnych morskich jest właśnie tej zimy obecna i z tych kolorów głównie są suknie, płaszcze, ale też również sukienki, dodatki, także tej, tej jesieni kolor niebieski będzie cały czas z nami. Jest również modny kolor czerwony, ale to nie jest czerwień w kolorze wina, burgundu, tylko to jest bardziej czerwień intensywna, czerwień malinowa, także ta taka czerwień trochę jaśniejsza, nie taka bardzo typowo ciężko zimowa. Również kolor złoty. Złoty nie tylko w dodatkach, ale również złoty w ubraniach. Także y, ubrania y, złote, przeszywane złotą nitką, ubrania ogólnie ze złotych jakichś cekinów, aplikacji, y, ubrania odbijające na złoto y, światło, ubrania świecące się, ubrania błyszczące. To jest taki trend trochę y, nawiązujący do baroku, ale również nawiązujący do Bizancjum. Wtedy, kiedy symbole religijne przyjmowały formę artystyczną, czyli bardzo bogate, złote właśnie zdobienia, złote naszyjniki, również na przykład z krzyżami, ale to wszystko jest piękne w kamieniach, w jakichś szlachetnych, w rubinach. Bardzo ładne te, te symbole religijne przy, przy, przywdziewają bardzo ładną, estetyczną formę sztuki i właśnie możemy je w tym sezonie również kupić, głównie w formie dodatków. No a w ubraniach widać, bo ubrania są złote i bardzo bogate. Kolejnym trendem kolorowo-materiałowym to jest tak zwany melanż. I jakby to nie przywodziło na myśl imprezy, to chodzi oczywiście o splot czarnej i białej nitki, która tworzy melanżowy wzór i to będzie albo bardzo drobny melanż, albo mniej drobny, czy tam grubszy, albo bardziej biały, albo bardziej szary, bardziej czarny. No, na ogół to jest biel, biel i czerń pomieszana, tworzą taki szary melanż i mamy te melanżowe i płaszcze, i sukienki, i żakiety, i wstawki na butach, i torebki, i czapki, kapelusze, także ten melanż jest bardzo mocno obecny i jest to również taki trend nawiązujący do ciężkich tkanin, do takich tkanin właśnie splecionych, tak jak tkaniny melanżowe i na przykład tak jak żakard. Teraz przejdźmy do wzorów. No i oczywiście wzorem numer jeden to jest krata. W tym sezonie mamy kratowe szaleństwo, mamy modne wszystkie rodzaje kraty, szkocka krata, krata bazarowa, tak jak u Celine, tak jak ostatnio pokazywałam moje palto krótkie z Zary. Także kratka Vichy również, także krata, krata, krata do kraty, łączymy, szalejemy. Jeżeli lubicie kratę, no to to jest sezon stuprocentowo dla Was. Ja na przykład kratę uwielbiam i mam wiele rzeczy z poprzednich sezonów również w kratę, które będę nosić teraz, więc nie muszę kupować nowych i bardzo się z tego cieszę. Także to jest dla mnie coś bardzo fajnego. I teraz jeszcze szkocka krata, wiecie co to jest? Skąd się wzięło, wzięła ta nazwa? Wzięła się mianowicie stąd, że kiedyś, kiedy były dawne klany, rodziny w Szkocji w poprzednich wiekach, to one wyróżniały się właśnie rodzajem kraty. Dlatego, że tam pleciono herby, pleciono kilty, pleciono różne szarfy z tartanu, robiono je, to znaczy wyplatano właśnie tartan, to jest taki materiał, który ma splot w kratę, właściwie z tego splotu wychodzi krata. I po prostu każda rodzina, każdy klan w Szkocji miał swój kolor, swój wzór kratowy. I stąd, ponieważ tam było takie nagromadzenie ogromne tej kraty, stąd najprościej mówiąc mówimy szkocka krata. Natomiast mamy wtedy na myśli na ogół tą kratę z tych takich najbardziej klasycznych kolorów, czyli z czerni, czerwieni chyba i zieleni, ewentualnie gdzieś tam jeszcze biel jest. No i taka klasyczna szkocka krata jest, ten wzór wygląda w ten sposób, że i z dołu, i u góry jest lustrzane odbicie tej kraty. Także z każdej strony, z jakiej nie popatrzymy, ta krata wygląda tak samo.
Później kolejnym wzorem to są motywy kwiatowe, dalej takie motywy kwiatowe zimowe, czyli bardziej stonowane, już żadne neony, żadne takie kolory bardzo mocne, tylko kolory przygaszone, kolory zimowe, ale te motywy kwiatowe cały czas są. Również pantera, panterka jest również takim jednym z wiodących wzorów i tym razem głównie w dodatkach, czyli buty, kapelusze, różne tor- torebki, czasami też w ubraniach, ale głównie ta pantera jednak pojawia się w tym sezonie w dodatkach, ale jest jej dosyć dużo, więc warto na nią zwrócić uwagę. No i ostatnie wzory, które są bardzo modne, to są wszelkie graficzne wzory w kontrastowych kompozycjach, czyli zawsze jest na przykład czerń z jakimś kolorem, bo czerń tworzy zawsze mocny kontrast. Mamy czerń i biel, mamy czerń i różne inne kolory, w każdym razie zawsze te wzory są dosyć psychodeliczne, często geometryczne, na przykład często również to są różne motywy, na przykład pingwiny, tak jak ja mam teraz przepiękną bluzę w pingwiny black and white, właśnie graficzne wzory. Są to często też również wzory psychodeliczne, takie um, surrealistyczne, na przykład um, oczy, motyw oka jest też modny, motyw ust, także ten surrealizm we wzory też nam się wkrada, więc to jest dla mnie sezon. Kocham kratkę, kocham wzory, najlepiej w kontrastowych kolorach, także generalnie jestem, jeżeli chodzi o wzory, zadowolona. Teraz przejdźmy do dodatków i zaczniemy od torebek. Główny fason torebki, który po prostu jest wszędzie, nie ma chyba sieciówki, która nie ma tego fasonu, to jest oczywiście fason inspirowany torebką Celine Trapez, tą torebką w kształcie trapezu. Naprawdę wszystkie, wszystkie sieciówki, jak jeden mąż, ten fason, nie chcę brzydko mówić, podrabiają, ale inspirują się bardzo mocno tym fasonem, także jeżeli macie taką torebkę, to jest to Celine Trapez Bag, a właściwie inspiracja. Dużo mamy też torebek retro, takich torebek jak wyjęte z babcinej szafy albo z szafy starszej cioci. Także wszystkie takie retro fasony, również trapezowate, ale mniejsze, z takimi małymi uchwytami, z małymi, wąskimi rączkami krótkimi. To są takie fasony retro. Są również fasony retro kuferkowe i to są często też takie kufry, prawie że torebki wyglądają jak kufry bagażowe, jak torby podróżne, ale to są torby na co dzień i są małe te kuferki, duże kuferki. Także to wszystko wrzucamy do tego worka retro. No i później mamy jeszcze dużo torebek z kolei bardzo dużych, torebek shopperów tak zwanych. To są torby im większe, tym lepsze. I skórzane, i z materiału shoppery. Shopperów jest tak samo dużo jak tych właśnie inspirowanych Celine trapezem i jak tych wszystkich kuferkowych torebek. I często teraz shoppery jako nowość są zrobione z dwóch, trzech kolorów materiałów albo nawet przeszyte różnymi futrzanymi wstawkami, czyli mamy albo futerko, albo mamy na przykład włosie jak takie imitujące krową, krowią skórę, albo właśnie jakieś takie włosie końskie. Jeszcze mamy plecaki, to jest też na przykład jedna z takich nowych rzeczy, że od, już właściwie od jednego albo dwóch sezonów mamy bardzo dużo plecaków, teraz jest ich najwięcej i to jest też trochę nawiązanie do tego stylu punkowo-grunge'owego, ale tych plecaków mamy dużo.
No i jeszcze cały czas mamy kopertówki, takie malutkie, puzdereczka, pudełeczka, kopertówki jako dzieła sztuki, przepięknie zdobione i często taka torebka, takie pudełeczko do bardzo stonowanego stroju robi nam cały strój, robi nam cały look. Jeżeli chodzi o buty, to mamy tutaj dwa rodzaje obcasów, czyli mamy bardzo cienką szpilkę naprzeciwko obcasów słupkowych i obcasów szerokich i, i bardzo dużo jest tych szpilek. Jeżeli lubicie chodzić na szpilkach takich cieniutkich, to jest super, ale bardzo dużo jest właśnie botków i kozaków na obcasach słupkowych albo butów, półbutów na szerokich, kwadratowych obcasach. Jest również bardzo dużo, a właściwie większość butów w tej chwili to są buty w szpic, buty do szpica, jak to się mówi. Czy botki, czy szpilki, czy kozaki, bardzo wiele właśnie jest butów w szpic, także czy to lubimy, czy nie, bo wiem, że jest bardzo wiele osób, które tego nie lubią, no to właściwie ciężko będzie w sieciówkach dostać inne buty niż mniej więcej szpicowate. Albo tak typowo szpicowate. Później mamy bardzo dużo mokasynów i to są wszystkie mokasyny na płaskiej podeszwie, czyli mokasyny, slipery, lordsy, to są takie pantofle, buty, model buta, który nawiązuje też do takich pantofli domowych, których mi się to kojarzy z takimi lordami brytyjskimi. Także tych mokasynów jest mnóstwo w sklepach i one są i kolorowe, i z aplikacjami, i we wzory, i takie bardziej klasyczne w jednym, w jednym kolorze, także jeżeli lubicie takie buty trochę retro, trochę właśnie bardzo klimatyczne, to tych mokasynów jest bardzo dużo i jest, są również mokasyny na obcasach, czyli ten sam rodzaj buta dokładamy albo obcas, albo cienką szpilkę, albo słupek i mamy mokasyny na obcasie, także fanki mokasynów będą bardzo zadowolone. Mamy również buty, dużo butów męskich, czyli oksfordy, sztyblety, to jest też nawiązanie do tego takiego męskiego szyku. I mamy, uwaga, dużo kozaków, które sięgają do połowy uda. Także takich bardzo długich kozaków to są buty kontrowersyjne, ale myślę, że jeżeli ktoś z Was lubi taką stylówę, ktoś z Was lubi się wyróżniać i nie boi się kontrowersji i ma bardzo długie nogi, to takie kozaki do połowy uda mogą wyglądać ciekawie. No i jeszcze mamy dużo takich botków bardzo ciężkich, z ćwiekami, z nitami, z łańcuchami, workerów, takich butów, które nawiązują również nam do stylu punkowo-grunge'owego. Także ciężkie buciory to jest też również taki model buta najbardziej popularny w tym sezonie. Przejdźmy do biżuterii, która w tym sezonie jest ogromna, jest wielka, jest wyrazista i również może nam zrobić cały strój. No, naszyjniki są ogromne, czy to jest plastik, czy to są łańcuchy, czy to są jakieś metale szlachetne, czy to są rzemienie, to muszą być duże. Musi ta biżuteria być bardzo widoczna. Nakładamy po dwa, trzy naszyjniki naraz, albo jeden bardzo zdobny. To są też naszyjniki bardzo takie wyraziste, czy w kolorze, czy w formie, czy właśnie trzy D, czy nawet z napisami. Także tutaj im większy naszyjnik, im większa biżuteria, bransolety, po dwie, trzy naraz, wielkie pierściony, tym lepiej.
Mamy również dużo broszek. W tym sezonie pojawiło się trochę broszek, które możemy sobie przypinać i nosić albo do szala, albo jako ozdobnik na przykład na bluzce, albo do kapelusza, albo przypiąć do torebki. Także tutaj te broszki zaczynają nam się pojawiać i myślę, że ich będzie jeszcze więcej. No i takim jednym z głównych kamieni, właściwie nawet nie wiem, czy to perła, czy perła jest kamieniem, ale jednym z głównych składników biżuteryjnych, takich bardzo modnych, których jest bardzo dużo, to są perły. I teraz musimy wyjść z tego, z takich ograniczeń, że niby perły są dla babci, perły postarzają. Nie. Teraz perły nosimy na co dzień, perły ze złotem, perły w połączeniu z innymi kamieniami, perły w połączeniu z agrafkami, nawet punkowe perły widziałam, taki naszyjnik. Także jest dużo pereł i myślę, że wielbicielki pereł będą zadowolone. Jeżeli chodzi o dodatki, to mamy również sporo futrzaków, futrzaków, czyli futrzanych dodatków z krótkiego włosia, z długiego takiego lamowatego włosia, kolorowych, często to są też takie futrzane melanże, bo to są różne kolory, um, takie kontrowersyjne, są i torebki, i są buty, i są futrzaki w czapkach, w różnych kapeluszach. Mamy również piękne futrzane etole, kołnierze i to są często futra nie tylko w kolorach takich naturalnych, ale w kolorach właśnie odpałowych, typu pomarańcz, żół, żółć, także bardzo dużo tych ciekawych, kolorowych futrzaków będzie. Także to by było na tyle. Mam nadzieję, że moje trendy w pigułce, mój przegląd Wam się podobał. Jeżeli macie jeszcze jakieś trendy, o których nie mówiłam, a które teraz wchodzą i które Wy lubicie, na które Wy czekacie, z których Wy się cieszycie, to mi napiszcie na dole, bo jestem bardzo ciekawa, jestem zawsze ciekawa, co kto nosi i dlaczego. Także mam nadzieję, że też się czegoś nauczyliście razem ze mną. Dziękuję, że ze mną jesteście i do zobaczenia w moich następnych filmach. Pa, pa!